Chyba coś sknociłem. Pomyliłem czujniki parkowania. Oto jak możecie uniknąć mojego błędu. Ultradźwiękowe kontra radarowe. Czujniki ultradźwiękowe wykorzystują fale dźwiękowe do pomiaru krótkich odległości przy niskich prędkościach. Świetnie sprawdzają się na ciasnych parkingach, na przykład pod Galerią Bałtycką, ale brud czy naklejki mogą zakłócić ich precyzję. Czujniki radarowe działają na większych odległościach, nawet gdy jesteście w ruchu, co czyni je idealnymi na autostrady czy zakorkowane ulice, jak choćby Aleja Grunwaldzka w godzinach szczytu. A potem mamy jeszcze kamerę trzysta sześćdziesiąt stopni, łączącą obrazy z kilku modułów, by zapewnić pełny widok dookoła auta. Po lakierowaniu samochodu zawsze sprawdźcie zasięg czujników. Jeśli czujnik jest uszkodzony, komputer pokładowy samochodu wyświetli błąd. Pamiętajcie, kalibracja jest niezbędna po naprawach, a aktualizacje oprogramowania mogą poprawić wykrywanie. Chcecie listę kontrolną do kalibracji? Kliknijcie subskrybuj.